Witajcie, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Będziemy rapowały przed Państwem Stylbyana i Aleksandrina na żywo, bez podróbek, bez playbacku. Aha. Wjeżdża Hot szesnaście, też była pod szesnastką, się pomaga typki, a nie tylko wozi z tym. You know what in my fuck COVID dziewiętnaście.
Aha!
Makaron wciąż na uszy, weź wyłącz T V, zacznij myśleć i żyć. Świat jest przecież piękny Morty, tylko psujemy go my. Weź płać coś i ty. Pielęgniarkom nie zapłaci państwo, no to zapłacimy my wszyscy. Lecimy z tym!
Lecimy z tym!
Aha.
Co pomaga dzisiaj, to link jest w opisie!
Nominujemy pana prezesa Łukasza Szumowskiego. Proszę pana, proszę zrobić niezły szum.